Dzisiaj witamy Was z kolejnego fajnego centrum handlowego niedaleko nas, Fashion Island w Newport Beach. Przyjechaliśmy na mały spacer zobaczyć, co mają tutaj i zobaczcie, co tutaj się znajduje. Karpie koi.
Wędki nie wziąłem.
No nie wziąłeś wędki. Zobaczcie, taki mały basenik i zobaczcie, ile ich pływa tutaj i jakie ogromne one są.
Te karpiszony.
No. Zobaczcie, ile ludzi przychodzi tutaj. Właśnie z dziećmi, żeby pooglądać. Czasami nawet może i karmią, rzucają jakiś chleb dla nich.
Pewnie nie można, ale pewnie ludzie, kto tam jakiś kupi bułkę, to pewnie i wrzuci.
No.
Dogo fajny.
Idziemy?
Poczekaj, tam jest duży.
No. Zobaczcie te psiunie tutaj. A tak wygląda centrum handlowe. Dżungla i sklepiki dookoła. A my idziemy do Lewisa. Idziemy do Lewisa po spodnie. Zobaczymy, czy Lewis ma jakieś ciekawe spodnie. Bardzo dużo, jak możecie zauważyć, tutaj znajduje się sklepów z odzieżą sportową. Kalifornia. Zobaczcie, wszyscy chodzą na sportowo. Leginsy, koszulka. Nawet po centrum handlowym nikt się nie stroi. Tego pieska tutaj. Siedzi sobie na krześle. No po prostu jest słodki. Ale fajny. Ale jesteś fajny, psiunio.
Patrz,
No, wygolony.
Instrukcja nagrywania shortów na shorty. <laughs>
Filmików.
Dziewczyny mają fun.
I są wyświetlenia. Kolorowo, wesoło i crazy.
Zwiedzamy z wami, kochani, centrum handlowe. Bardzo dawno byliśmy w tym centrum handlowym, już nawet zapomnieliśmy, co tu dokładnie jest. Tam przed nami, gdzie widzicie flagę, tam jest już ocean. Piękny widok na ocean. Małe butiki, zobaczcie, wszystko puste. Ludzi nie ma. Tylko tyle? Tylko tyle ta fontanna robi? Zobaczcie, jaka fajna witryna sklepu. Takie autko. I można wejść do środka.
A to można wejść do środka przez to.
Tylko pytanie, co robią na noc? Jak oni to zastawiają?
Muszę mieć jakiś taki korek, plug.
Dziwne.
Dobra.
Nie wiem.
No są tam dla mnie tam nic nigdy nie było.
Fontannę dzieciaka wsadzają.
Do Apple'a kolejki są, jakby nie patrzeć.
Nadal?
Trzeba nowego iPhone'a kupić, który się niczym nie różni z tego, tym, co był rok temu.
Idziemy tam na dół? Wioska Świętego Mikołaja, moi drodzy. Tam przed nami powinien być Mikołaj. Możecie sobie usiąść mu na kolanach. A tutaj co mamy? Uuu, jakie piękne dekoracje i śnieg. Tutaj kolejna chatka. A tutaj mamy ceny. Z tego co słyszałam, to Mikołaj ma być za 15 minut. Możecie zrobić sobie, zobaczcie, zdjęcia. Tutaj siadacie sobie Mikołajowi na kolana i pan wam robi zdjęcia. O takie zdjęcia. Mikołaj wróci za 15 minut, więc może i my wrócimy za 15 minut. Już jest Mikołaj. Tam sobie rodzinka robi zdjęcia z Mikołajem. Tutaj kolejna rodzinka czeka, żeby usiąść Mikołajowi na kolana. Zobaczcie, tam jest Mikołaj. Ale fajny Mikołaj. Czyżby prawdziwy?
Oczywiście, że tak.
No i co, moi drodzy, myślicie o tym centrum handlowym? Centrum handlowe jak centrum handlowe. Jedyny duży plus był, że nie było dużo ludzi. A zapowiadało się, powiem wam, że jak jechaliśmy tutaj, że będzie tragedia, że będzie mnóstwo ludzi, bo był jakiś marsz. Co to był za marsz? Coś z nowotworami związany.
Do walki z nowotworami.
Do walki z nowotworami. Bardzo dużo ludzi w koszulkach, z jakimiś tam transparentami i myślimy, no super. Wybraliśmy się w idealny moment do tego centrum handlowego, ale powiem wam, parking znaleźliśmy raz, dwa, nie było problemów i jak widzieliście, centrum handlowe też nie zapchane. I pomimo, że jest pora lunchu, więc spodziewalibyśmy się, że w niedzielę dużo ludzi przyjedzie na lunch, a jednak jest nie za dużo ludzi jeszcze. Także my uciekamy do znajomych, posiedzieć przy niedzieli trochę. Pa, pa!